Cześć! Witajcie w gotowaniu z Joanną i w mojej kuchni. Co dziś przyrządzimy? Sezon cukiniowy w pełni, więc przyrządzimy placki z cukinii, które są, mi się wydaje, o niebo lepsze od ziemniaczanych, ale to moje zdanie. Wam może ziemniaczane bardziej smakują. Zapraszam do gotowania ze mną. Co jest potrzebne do naszych placków cukiniowych? Już się prawie pomyliłam. Cukinia? Oczywiście, w zależności tyle, ile potrzebujecie. Ja mam tu dwie, bo nie potrzebuję aż tak dużo placków, ale jeśli macie dużą rodzinę, no to więcej. Jajko, troszkę mąki, sól, pieprz, gałka muszkatołowa i oregano. To wszystko wymieszamy i powstaną pyszne placki, które utrzemy na tarce i usmażymy na patelni. To co? Bierzemy się za przyrządzenie naszych placków. Od czego zaczynamy? Zaczynamy na pewno od tego, że będzie trzeba zetrzeć naszą cukinię na tarce, no ale najpierw trzeba je umyć. Odcinamy te tubki i trzemy na tarce na dużych oczkach. Oczywiście ze skórką, bo skórka jest jak najbardziej do zjedzenia. Nasze cukinie są starte. Z dwóch cukinii wyszło tyle. Także dość troszkę. Teraz dodamy jajo, troszkę soli. W zależności od tego jeszcze jak lubicie, bo placki można jeść różnie. Ludzie się dzielą na tych, co jedzą na słodko. Ja tak lubię. I na słono. Też lubię. Czyli z jakimś sosem albo po prostu z solą i pieprzem. Troszeczkę oreganu i gałki muszkatołowej. Jeśli macie taką w kulce, warto zetrzeć. Taka będzie lepsza, nie za dużo, żeby nie przegiąć ze smakiem. Gałka muszkatołowa ma swój specyficzny smak. I mąka. Mieszamy i zaraz będziemy smażyć nasze placki na patelni. Można poczekać chwilkę, choć niekoniecznie, aż cukinia puści sok, ale niekoniecznie można zacząć smażyć też od razu. Wymieszamy Gałka muszkatołowa i oregano dodają takiego fajnego smaku naszym plackom, dlatego tym się różnią od placków ziemniaczanych, że mają trochę inny smak. Ja jeszcze trochę mąki dodam. Jak widzicie, to są gdzieś tak ze 3 łyżki mąki dodałam. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo dużo rzeczy gotuję na oko, tak zwanie na oko. I naprawdę czasami jest trudno powiedzieć, ile się czego dodało. Bo czasami naprawdę niektóre rzeczy wciągają więcej mąki lub mniej i jest trudno zdecydować. Placki do smażenia są gotowe. Odpalamy naszą kuchenkę i bierzemy się za smażenie. Patelnia już stoi, tłuszcz się rozgrzał, więc możemy smażyć nasze placki. Nakładamy łyżką i smażymy jak ziemniaczane. Po prostu. Tu weszło tylko dwa. Za chwilkę będą gotowe. Placuszki się pieką, a wyglądają tak przepysznie, wręcz chrupiąco. Naprawdę są bardzo, bardzo dobre. Z czym można je jeść? Dla tych, co lubią na słodko, ze śmietaną, z jogurtem i z cukrem. Dla tych, co lubią bardziej pikantne rzeczy, z jakimś sosem, na przykład kurkowym lub pieczarkowym, albo po prostu z solą i pieprzem lub z keczupem. Ze wszystkim można. Smacznego i zapraszam do gotowania ze mną. Jeśli Ci się podoba mój kanał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj lub też poleć znajomym, niech zobaczą, jakie pyszne placki można zrobić. Smacznego!